Niech żyje Jezus. Ogólny rzut oka na Straż Honorową. Jej stosunek do posłannictwa świętej Małgorzaty Marii. Zdaje się nam, iż pożyteczną będzie rzeczą umieścić na początku tego podręcznika ogólny rzut oka na pochodzenie, przedmiot, cel i pobożne praktyki Straży Honorowej, ażeby osoby nieznające tego stowarzyszenia mogły sobie dokładnie zdać z niego sprawę bez konieczności odczytywania całego dziełka. Mamy nadzieję, że dzieło to, zarazem wynagradzające i eucharystyczne, wyda im się jakoby urzeczywistnieniem owej czci, jakiej przeszło dwa wieki temu zażądał sam Chrystus Pan od świętej Małgorzaty Marii. W formie prostej i rzewnej, a dla wszystkich przystępnej, podaje ono różne sposoby uczczenia Boskiego Serca. Z tego też powodu rozszerzyło się w niewielu latach po całym świecie. Pochodzenie i rozwój Straży Honorowej. Klasztor Sióstr Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, Wizytek, w Bourg we Francji jest kolebką Straży Honorowej i do dziś dnia jej głównym centralnym punktem. Tamto za sprawą Opatrzności Boskiej wzięła ona początek w dniu trzynastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, w święto Pięciu Ran Zbawiciela, które przypadało wtedy w trzeci piątek Wielkiego Postu. Boskie Serce Pana Jezusa natchnęło myślą założenia tego dzieła zakonnicę Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Bourg, siostrę Marię od Najświętszego Serca, na świecie zwaną Konstancją Bernot, i ją użyło za narzędzie do rozszerzenia Straży Honorowej po całej ziemi. Pobożna ta wizytka, ukryta w cichej zakonnej celi przez lat czterdzieści, starała się gorącą modlitwą, cierpieniem oraz listami swemi, pełnymi zdumiewającej wiary i miłości Bożej, przyczynić się do tego, aby to boskie serce, ranione i znieważane przez grzeszników, zostało poznane, ukochane i pocieszone. Skończyła swe życie tak pełne zasług w dniu trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku w wieku lat siedemdziesięciu ośmiu. Już w rok po założeniu swoim, w dniu dziewiątego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, Straż Honorowa została wyniesiona do godności bractwa przez biskupa Belley Langerie. W kilka miesięcy później, w dniu szesnastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, Pius dziewiąty ubogacił ją wszystkimi odpustami i przywilejami Arcybractwa Najświętszego Serca Pana Jezusa, a w dniu siódmego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku przydał jej jeszcze inne szczególne odpusty. Na koniec Leon trzynasty podniósł bractwo w Bourg do godności arcybractwa dla Francji i Belgii dwudziestego szóstego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku. Następnie Stolica Święta ustanowiła w wielu innych państwach arcybractwa Straży Honorowej, jak we Włoszech, w Hiszpanii, w Szwajcarii, Anglii, Stanach Zjednoczonych, w Brazylii i tak dalej.
Najdawniejszym bractwem w Polsce jest Bractwo Straży Honorowej w Krakowie, ustanowione w kościele Sióstr Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, czyli sióstr Wizytek, w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym. Z łaski Stolicy Świętej zostało ono wyniesione w dniu dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do godności arcybractwa dla całej Polski. Do tegoż arcybractwa mogą zwracać się we wszystkim, co dotyczy Straży Honorowej Polacy zamieszkujący całą Polskę. Dyrekcja Generalna w Krakowie wydaje dyplomy i posiada główne składy druków brackich. Dziś dzieło to znanym jest prawie wszędzie i liczy dwadzieścia milionów stowarzyszonych, a między nimi ostatnich wielkich papieży i mnóstwo dostojników Kościoła Świętego. Pius dziewiąty dopominał się, jako o najwyższy zaszczyt, o tytuł pierwszego członka Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa. Leon trzynasty wyrzekł raz do biskupa z Belley następujące słowa. Jestem członkiem Straży Honorowej. Co miesiąc przysyłają mi moją kartkę i codziennie odprawiam moją godzinę straży. Pius dziesiąty raczył po dwakroć przysłać imię swoje dla wpisania go w poczet członków arcybractwa. Obsypał on nasze drogie dzieło licznymi błogosławieństwem i łaskami swemi, a w dniu drugiego maja tysiąc dziewięćset czwartego roku, przysyłając mu nowe błogosławieństwo, złożył wszystkim stowarzyszonym życzenie, aby w nich spełniła się obietnica wyrażona w następujących słowach. Ci mnie znajdą, którzy czuwają przy mnie. Na koniec, w dniu szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset szóstego roku, raczył sam się ogłosić szczególnym protektorem całej Straży Honorowej. Ojciec Święty, Benedykt piętnasty, po dwakroć, to jest dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, przysłał arcybractwu w Bourg i wszystkim członkom Straży Honorowej swoje apostolskie błogosławieństwo, zachęcając ich do coraz większej gorliwości w wypełnianiu praktyk brackich i coraz gorętszej miłości ku boskiemu sercu Zbawiciela. I tak to maleńkie, gorczyczne ziarenko rozrosło się w olbrzymie drzewo, roztaczające pod opieką Stolicy Świętej swe konary ponad krajami całej ziemi. Przedmiot. Najświętsze Serce Jezusa, symbol Jego nieskończonej miłości, oto główny przedmiot, który Straż Honorowa podaje ku czci swoim członkom. Zapatruje się nań jednak w sposób szczególny, sobie tylko właściwy, gdyż obrała za przedmiot swej czci zranione serce Jezusa, dające przez wylanie swej krwi ostatni dowód miłości swojej. Czcimy więc to boskie serce, zranione widzialnie włócznią na krzyżu i codziennie ranione niewidzialnie, zapomnieniem, niewdzięcznością i grzechami ludzkimi.
Trzeba niestety wyznać, że dotąd mała garstka dusz kupiła się koło tej boskiej rany. Choć święta Małgorzata Maria wskazała im ją na pierwszym obrazku Najświętszego Serca, własną jej ręką naszkicowanym, który też czcić poleciła swym nowicjuszkom. Sama też w środku szeroko otwartej rany napisała słowo Charitas, Caritas, miłość. Streszczające tak wymowne posłannictwo, jakim ją boski nasz Zbawca zaszczycił. Ogłaszania całemu światu tych słów, godnych podziwu, które wyszły z ust Boga samego. Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, iż niczego nie zaniechało i które wyniszczyło się i wyczerpało, aby im miłość swoją okazać. Mimo to jednak większość dusz, zajęta wyłącznie rozważaniem nieskończonej miłości objawiającej się w tych boskich słowach, nie starała się wniknąć w głębinę owej rany, którą właśnie miłość zadała boskiemu sercu. Owej rany niewidzialnej, którą rana zewnętrzna otwarta ostrzem żelaza była tylko tkliwym symbolem. Nawet i ci, którzy poprzedzili świętą Małgorzatę Marię, pociągnięci niewypowiedzianą pięknością serca Boga człowieka i olśnieni blaskiem jego nieskończonych doskonałości, a nade wszystko zdumieni i zachwyceni niezmierną miłością, jaką to serce pała ku ludziom, nie zwrócili szczególniejszej uwagi na tę wzruszającą skargę Zbawiciela. Szukałem, kto by mnie pocieszył, a nie znalazłem. Dopiero Straż Honorowa otrzymała ten wielki przywilej, że usłyszała i zrozumiała tę skargę, że zwróciła uwagę dusz i ich wzruszone spojrzenia na serce Jezusa przebite włócznią żołnierza i że na koniec otoczyła to zranione serce owymi pocieszycielami, których dotąd na próżno szukało. Czerpiąc natchnienie z tych słów Zbawiciela, streszczających tak pięknie całe posłannictwo świętej Małgorzaty Marii, oto serce, które tak bardzo umiłowało. Straż Honorowa, łącząc się z tą drogą świętą, woła do nieszczęsnego i grzesznego świata. Oto serce, które tyle wycierpiało. Pius dziewiąty zdaje się bardzo wymownie potwierdzać tę cześć oddawaną sercu zranionemu włócznią dekretem beatyfikacji świętej Małgorzaty Marii, w którym tak mówi. Któż by nie uczuł się pociągniętym do oddania miłości za miłość temu sercu tak pełnemu słodyczy, przebitemu i zranionemu włócznią, na to, by ofiarować przez to duszy naszej schronienie i miejsce ucieczki wśród zamachów nieprzyjaciół zbawienia. Któż nie byłby niepobudzonym do oddania swych hołdów temu sercu najświętszemu, z którego rany wypłynęła krew i woda, prawdziwe źródło życia i zbawienia? Tajemnica wzruszająca to uderzenie włócznią, bo nam ukazuje w sposób tkliwy i rzewny to serce, które tak umiłowało ludzi, że niczego nie żałowało, aż do wylania ostatnich kropel krwi, pozostawiając im w tym drogocennym skarbie dowód swojej najwyższej czułości i niewyczerpane źródło łask.
Tajemnica drogocenna, gdyż według nauki Ojców Świętych z boku otwartego Boga człowieka, spoczywającego na krzyżu, wyszedł Kościół katolicki, mistyczna oblubienica nowego Adama, a z jego zranionego serca wytrysły wraz z krwią i wodą sakramenta święte, które miały obmyć i odrodzić świat. Tajemnica wymowna, bo nam przypomina słowem dziwnie przekonywującym nie tylko ranę zadaną sercu Jezusowemu na krzyżu, ale i te rany nieustannie nie mniej okrutne, które mu zadaje codziennie, obojętność tylu złych chrześcijan i publiczne odstępstwo tylu zdrajców. Cel. Z tego przedmiotu wynika naturalnie cel, jaki sobie obrała Straż Honorowa. Pocieszać to zranione serce. Lecz jakże je pocieszać? Oto oddając mu chwałę, miłość, wynagrodzenie, jak to ogłasza sztandar dzieła. Chwałę, ogłaszając jego królewską godność i rozszerzając jego królestwo wśród ludzi. Czyż zaś każdy członek Straży Honorowej nie zatwierdza istnienia króla, którego wszędzie otacza i królem swym obwołuje? Miłość, przez oddanie serc naszych temu sercu, tak dobremu, tak miłującemu, tak opuszczonemu. Wynagrodzenie, przez pełnienie cnót chrześcijańskich, a zwłaszcza pokuty i gorliwości w celu wynagrodzenia Bogu za zniewagi, jakie mu wyrządzają grzechy ludzkie i ich opłakane skutki, jak również przez ofiarowanie Ojcu Przedwiecznemu krwi i wody, które wypłynęły z zranionego serca Jezusowego. Powtórę, pocieszmy to boskie serce, poczyniając się do tego, aby ten potrójny hołd stał się powszechnym i nieustającym. Wszystkie dusze bez wyjątku są do tego powołane. Aby zaś wszystkie mogły temu wezwaniu łatwo odpowiedzieć, nie żąda się od nich niczego więcej, tylko ofiarowania Bogu i uświęcenia codziennych obowiązków, głównie zaś tych, które przypadają w czasie godziny straży. Wskutek tego, ponieważ niezliczeni członkowie straży znajdują się we wszystkich częściach świata, zatem nie ma ani jednej chwili dnia i nocy, w której by to boskie serce nie odbierało od swej straży honorowej szczególnych hołdów uwielbienia. Pobożne ćwiczenia Straży Honorowej. Ćwiczenia te są trojakie. Pierwsze. Zapisanie członków na wielkim zegarze bractwa. Drugie. Godzina straży. Trzecie. Drogocenne ofiarowanie. Punkt pierwszy. Zegar Straży Honorowej. Kiedy Pan nasz powierzył dziewicy w Paray-le-Monial posłannictwo szerzenia tego po całym świecie, a chodzi tu o cześć swego boskiego serca, Zarazem w słowach nader wyraźnych, w jaki sposób ta cześć ma być mu oddawana, to zaznaczył. Między innymi wyrzekł wtedy Zbawiciel do świętej Małgorzaty Marii te słowa. Mam szczególne w tem upodobanie, gdy widzę, że miłość moja jest czczona pod figurą cielesnego serca. Pragnę, aby obraz mego serca był wystawiony ku czci publicznej, aby przez to wzruszyć nieczułe serca ludzkie. Potem dodał jeszcze: wszędzie, gdzie ten obraz będzie wystawiony, aby mu oddawano szczególną cześć, ściągnie wszelkiego rodzaju błogosławieństwa. Odpowiadając temu wezwaniu, Straż Honorowa przyjęła za sztandar tarczę zegarową noszącą w środku wizerunek serca Pana Jezusa zranionego włócznią, a u góry następujący napis: Cześć, miłość, wynagrodzenie Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Prócz tego chcę, aby imiona jej członków zostały zapisane nie tylko w księdze arcybractwa, tak jak tego bezwarunkowo dekrety papieskie wymagają, ale także, aby znajdowały się na tarczy wielkiego zegara. W naszych czasach obojętność i apostazja społeczna Pan nasz Jezus Chrystus żąda od nas aktów wiary, wynagrodzenia i miłości. To też Straż Honorowa składa mu je z całą hojnością, która jest winna sercu swego Króla i swego Boga. Król mój i Bóg mój. Zegar taki wystawia się publicznie, to jest w oratorium, w kaplicy, a przede wszystkim w kościele, obok ołtarza arcybractwa. Punkt drugi. Godzina straży. Stowarzyszeni sami obierają sobie swoją codzienną godzinę straży, której bez słusznych powodów zmieniać nie powinni. Nie jest to wcale rzeczą konieczną, by spędzać godzinę straży na modlitwie lub w kościele. W trzecim rozdziale znajduje się objaśnienie dotyczące godziny straży i do tego dojdziemy w kolejnych odcinkach. Punkt trzeci. Drogocenne ofiarowanie. Czwarty artykuł statutów arcybractwa wskazuje swym członkom jako doskonały wzór ich wzniosłego zadania ową pierwszą heroiczną straż honorową, to jest Matkę Świętą, Jana i Magdalenę, którzy odważnie towarzyszyli Jezusowi Panu na Kalwarię, pocieszali Go w Jego strasznym opuszczeniu, a będąc naocznymi świadkami tajemniczego otwarcia włócznią Jego Najświętszego Serca, złożyli Mu pierwszy hołd miłości i wynagrodzenia, jaki mu teraz nieustannie pojawia, ponawia Jego wierna Straż Honorowa z taką gorliwością i poświęceniem. W istocie członkowie straży odbywają w dalszym ciągu ową pierwszą świętą straż na Golgocie, gdy u stóp tabernakulum ponawiają nieustannie ów potrójny hołd miłości złożony Zbawicielowi po raz pierwszy na Kalwarii. Z Magdaleną hołd miłości pokutującej, gdy przejęci skruchą na widok swych grzechów korzą się w prochu u stóp boskiego serca, zranionego włócznią i starają się w ciągu swojej godziny straży miłością swoją pocieszać to boskie serce.
Z Janem hołd miłości wynagradzającej, gdy stojąc przy przebitym boku Chrystusa, zbierają i nieustannie ofiarowują Bogu Ojcu za potrzeby Kościoła Świętego i nawrócenie grzeszników drogocenną krew i wodę, która wypłynęła z rany Najświętszego Serca. Z Maryją hołd miłości ofiarującej się, gdy łącząc się jako dobrowolne ofiary ze Zbawicielem nieustannie ofiarowywanym na ołtarzach naszych, współpracują z Nim przez wyrzeczenie i zaparcie się siebie w odkupieniu i zbawieniu świata. Taki jest zatem początek, przedmiot, cel i ćwiczenia Straży Honorowej. Arcybractwo Straży Honorowej pozostaje w ścisłym związku ze wszystkimi innymi stowarzyszeniami ustanowionymi ku czci Boskiego Serca, łącząc się z nimi i uzupełniając je. O stosunku Straży Honorowej do posłannictwa świętej Małgorzaty Marii. Cześć Najświętszego Serca, objawiona dziewicy z Parei w wieku siedemnastym, miała rozkwitać w całej pełni dopiero w wieku dziewiętnastym. Beatyfikacja świętej Małgorzaty Marii była do tego pobudką. W dniu osiemnastego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w uroczystość Siedmiu Boleści Matki Bożej odbyły się u świętego Piotra w Rzymie uroczystości wywyższenia na ołtarze tej pokornej miłośnicy Zbawiciela. Tymczasem zaś trzynastego marca poprzedniego roku w jednym z klasztorów Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny we Francji powstało w zupełnym ukryciu skromne dzieło i nikt wtedy nie przypuszczał tego cudownego rozwoju, jaki mu opatrzność Boża przeznaczyć raczyła. Dziś jednak jest już rzeczą jasną i niezaprzeczoną, że dzieło to utworzone zostało w tym celu, by nabożeństwo do Najświętszego Serca uczynić popularnym i dla wszystkich dostępnym, by je rozszerzyć po całym świecie i odpowiedzieć wszystkim żądaniom Pana Jezusa odnoszącym się do tego nabożeństwa przez Niego samego wyrażonym, jak również i wszystkim nawoływaniom świętej Małgorzaty Marii zachęcającym do oddawania czci Bożemu Sercu. Na potwierdzenie tego, cośmy wyżej powiedzieli, przytaczamy tu słowa Pana Jezusa. Punkt pierwszy. Pewnego dnia rzekł on do świętej Małgorzaty Marii: Pragnę gorąco być czczonym i kochanym w sakramencie mojej miłości, a nie znajduję prawie nikogo, kto by odpowiedział mojemu pragnieniu. Otóż właśnie powoływanie członków Straży Honorowej polega na tym, by jeżeli nie osobiście, to przynajmniej duszą i sercem stawali u stóp tabernakulum, zmieniając się co godzina i współbiegając się z aniołami w miłości i uwielbieniu. Punkt drugi. Tak samo jest to, co do prośby Pana Jezusa odnoszącej się do publicznego wystawienia obrazu Jego Najświętszego Serca, o czym już wyżej mówiliśmy. Żadne dzieło nie spełniło może tak doskonale tego życzenia Najświętszego Serca, jak Straż Honorowa. Wielkie zegary stowarzyszenia, w środku których jaśnieje obraz tego boskiego serca, rozrzucone są i wystawione ku czci publicznej we wszystkich częściach świata, w niezliczonej liczbie, a widok tego Najświętszego Serca poruszył już wiele nieczułych serc i pociągnął je do miłości Jezusa.
Punkt trzeci. Innym razem rzekł Jezus do swojej pokornej powiernicy. Chcę utworzyć dookoła mojego serca koronę z dwunastu gwiazd, złożoną z mych najdroższych i najwierniejszych sług. I oto te dwanaście gwiazd jaśnieje właśnie dookoła zegara Straży Honorowej, a poniżej ich widać całe szeregi wiernych sług, kupiących się koło Boskiego Serca i tworzących ową koronę, o której Pan Jezus mówił już kiedyś do świętej Małgorzaty Marii. Punkt czwarty. Upodobało się Boskiemu Zbawcy ogłosić swe królestwo miłości przez cześć oddawaną Jego Boskiemu Sercu. Będę królował, mówił do wizytki z Parei, mimo wysiłków moich nieprzyjaciół, którzy starać się będą o to, aby się temu sprzeciwić. Święta Małgorzata Maria powtarzała również z pewnością niczym niezachwianą. Tak będzie królowało to boskie serce pomimo piekła i jego napaści. Ta pewność napełnia mnie radością. Powstanie Straży Honorowej nie tylko przepowiadało to Królestwo Miłości. Straż Honorowa od samego początku je ogłaszała, zatwierdzała, rozszerzała tysiącznymi sposobami, choć już sama jej nazwa wystarczyłaby w tym celu zupełnie. Straż Honorowa każe się bowiem domyślać istnienia króla, którego czci, otacza i któremu z największą służy poświęceniem. Punkt piąty. Pewnego dnia mówił znowu Pan Jezus do świętej Małgorzaty Marii. Objawił jej nabożeństwo do swego Najświętszego Serca pod figurą pięknego drzewa, które miało wyrosnąć w naszym zakonie i z którego chciał, aby córki nawiedzenia rozdzielały hojnie owoce innym. Straż Honorowa ukazuje właśnie to piękne drzewo oczom swych członków i liście jego mające być uzdrowieniem narodów rozdziela na wszystkie cztery strony świata pod postacią kartek zelatorskich, czyli miesięcznych, tłumaczonych na wszystkie języki i zastosowanych do wszystkich stanów i warunków życia. Punkt szósty. Święta Małgorzata Maria zachęcała wszystkich czcicieli Boskiego Serca, aby jego wizerunek nosili na piersiach swoich. Odznaka i medalik Straży Honorowej zadość czynią temu żądaniu dziewicy z Parei. Punkt siódmy. Godzina święta, której Pan Jezus od niej żądał, jest polecona członkom Straży Honorowej, a podręcznik podaje sposób jej odprawiania. Punkt ósmy. To samo powiedzieć można o Komunii Świętej Wynagradzającej i o nabożeństwie w pierwszy piątek miesiąca. Święta Małgorzata Maria dała im początek i one też zaliczają się do najżywotniejszych ćwiczeń Straży Honorowej. Punkt dziewiąty. Tak samo się rzecz ma ze wspólnością modlitwy, o czym tak pisała kiedyś święta Małgorzata Maria do ojca Croiset. Stowarzyszenie Najświętszego Serca, które członkowie mogliby brać wzajemny udział we wspólnych duchowych korzyściach, byłoby bardzo miłe Boskiemu Sercu.
Nieustające błaganie zaprowadzone w Arcybractwie Straży Honorowej, o którym mówi dziewiętnasty rozdział tego podręcznika, odpowiadały i temu żądaniu, i to również poruszymy w dalszych filmach na ten temat. Punkt dziesiąty. Mój boski Zbawiciel zapewnił mnie, że przez nabożeństwo do swego Najświętszego Serca chce wyrwać z drogi zatracenia wielką liczbę dusz, które szatan uważał już za swoje. Te słowa świętej Małgorzaty Marii wywołały wśród Straży Honorowej prawdziwą krucjatę w celu ratowania grzeszników, mającą za sztandar Zegar Miłosierdzia. Dziesiąty rozdział podręcznika mówi szczegółowo o godzinie miłosierdzia. Liczne nawrócenia potwierdzają nader wymownie skuteczność tego nowego apostolstwa, które Najświętsze Serce Jezusowe powierzyło swej Straży Honorowej. O tym również będziemy mówić w dalszych odcinkach. Punkt jedenasty. Miłość Boża nie mówi jednak nigdy dosyć. To też święta Małgorzata Maria usłyszała następujące słowa. Córko moja, szukam ofiary dla mego serca i ciebie na nią obrałem. I tego żądania Pana Jezusa nie pozostawiła Straż Honorowa niedopełnionym. Przez zjednoczenie ze Zbawicielem, nieustannie ofiarowywanym, prowadzi ona wybraną cząstkę swych członków aż na szczyt miłości przez zupełne oddanie i zaparcie się siebie. Punkt dwunasty. Lecz ponad wszystko zranione serce Jezusa, a wraz z nim wzruszająca tajemnica przebicia włócznią, są głównym przedmiotem czci i miłości członków Straży Honorowej. Jak święta Małgorzata Maria rozważała kiedyś serce Jezusa konające w Ogrójcu, tak Straż Honorowa rozważa je przede wszystkim na Kalwarii, przebite ostrzem żołnierza, wylewając ostatnie krople krwi i wody, będące zarazem ostatnim dowodem Jego miłości. Tą też jedną z głównych praktyk arcybractwa jest ofiarowywać te ostatnie krople najdroższej krwi i wody Ojcu Przedwiecznemu i ustawicznie stawać je między usprawiedliwością Bożą a zbrodniami ludzkimi. Punkt trzynasty. Na koniec zaznaczyć należy, i to jeszcze, jak ścisłe zachodzi podobieństwo między duchem Straży Honorowej a świętą liturgią dnia, w którym przypada uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego. W epistole na ten dzień przypadającej znajdują się te słowa: z radością czerpać będą ze źródeł zbawicielowych. W myśl tych słów Straży Honorowej Straż prowadzi swych stowarzyszonych do źródła wytryskającego ze zranionego Jezusowego serca. Ewangelia przytacza opowiadanie świętego Jana o przebiciu włócznią. Jeden z żołnierzy włócznią otworzył bok jego, a natychmiast wyszła krew i woda. Ta właśnie tajemnica jest nade wszystko zalecona czci członków Straży Honorowej. Urągania i nędzy czekało serce moje i wyglądałem, kto by się razem ze mną smęcił, a nie było. Szukałem, kto by mnie pocieszył i nie znalazłem.
Ten wiersz wyjęty z Psalmu sześćdziesiątego ósmego śpiewamy przy Komunii Świętej tego dnia. Odnosi się do dusz pocieszających boskie serce, o których jest mowa w trzecim rozdziale tej książki, a który będziemy omawiać w dalszych odcinkach tej serii.